Ostatnia walka trzeciej rundy. Nagato, czyli SopranTV przeciwko Hanzo, czyli Rafał Kadzewrapszer. Chyba tak, Kaczwce, coś takiego. To będzie ciekawa walka. Dwie postacie, które są ciekawe. Ciekawe czy... <laughs> Ciekawe, czy Nagato teraz pokaże, co potrafi, czy Hanzo będzie dalej spamował. I ta sama walka, na której, albo raczej ta sama mapa, na której ostatnio Hanzo wygrał. I znowu, ja pierdzielę, Hanzo znowu otwiera swoim spamem, swoim, <laughs> swoim ultimate'em. No nie no, Hanzo to już zaczyna być. To, to zaczyna być um, tradycją. Mój Boże. I Nagato oberwał od początku tak wiele, ja nie mogę. Nagato, nie zawiedź mnie, pokaż, musisz to, musi być pierwszą postacią, która to wygra, która będzie walczyła normalnie, która przy Hanzo nie pokaże, że jest... No, że nie będzie się zachowała jak debil. Dalej, Nagato, dalej! Hanzo! A ty nie spamuj, tylko daj prawdziwą walkę, a nie takie spamowanie. No i Nagato znowu został trafiony, ale Nagato odbija, Nagato zaczyna napierdzielać, tak, Nagato wie, co zrobić. Może zatrzyma Hanzo, może będzie, może Nagato będzie tym, który zatrzyma tutaj um, kwotę wygranych walk i spamów Hanzo. I ładnie wyrówna walkę. Może jednak, może Nagato naprawdę coś potrafi. Rozwalił zbroję Hanzo, chyba pierwsza postać, która, zni która zniszczyła Hanzo zbroję. Ale Hanzo zaczyna kontratakować, ale jednak ten unika i o, to mogło trafić, gdyby to trafiło, by to bardzo ładne. Nie, nie da się trafić przez Ultimate, Nagato, nie możesz się trafić przez Ultimate, unikaj tych ultimate'ów, dalej Hanzo. Nie rób ultimate'ów, tylko walcz normalnie, jak już to musisz walczyć normalnie, bo życia wyrównane to jeszcze jest szansa od nowa, oboje mogą się przebudzić teraz. Może to się jeszcze uda, Nagato, dawaj! Znowu taka emocjonująca walka, jedna z tych bardziej emocjonujących walk w tym turnieju. O mój Boże, może teraz Nagato użyj ultimate'a. Gdyby Nagato użył ultimate'a na Hanzo, to byłoby normalnie zarąbiste. Nie! I Hanzo znowu używa swojego ultimate'a. I tym samym prawie zniszczy Nagato. Nagato jeszcze w tej rundzie nie przegra, ale... Mój Boże! Hanzo, co ty odwalasz do cholery jasnej? Co to ma być? Hanzo! Ale Nagato ładnie to kontratakuje, można powiedzieć. Jeżeli Nagato tak samo to wyrówna jak przed chwilą, swoją przegraną, albo raczej swojego trafienie przez ultimate'a, to może być całkiem ładnie. Dalej Nagato! Wyrównaj to! Pokaż Hanzo, że te walenie ultimate'ami to nie wszystko. Proszę. Dalej Nagato, pokaż mu. Bardzo, bardzo ładnie. Jeszcze to parę razy i będzie po wszystkim. Chociaż teraz jeszcze... A, mówiłem, że Hanzo potrzebuje tylko jednego ataku, żeby rozwalić Nagato. No i mu się trafiło, tak, walenie w powietrze i demonstrowanie swojej siły, ta potrafi ciąć powietrze. Ale jeszcze nic nie jest wytłumaczone, jeszcze nic nie jest skończone, jeszcze nic się nie skończyło. Nagato ma jeszcze szansę wyrównać to wszystko, dalej Nagato. O, Nagato, nie daj się walnić w kombosy, on już używa cały czas swoich ultimate'ów. Nie daj się, nie daj się Nagato, nie daj się Nagato! Nie daj się do cholery! Napierdzielaj tego Hanzo, zniszcz go!
O, dokładnie tak i teraz jeszcze raz. O, i teraz ultimate albo coś. No dalej, dalej, da, ba, ba, ba. I po wszystkim. Tak, jeżeli chodzi o tą rundę. Nagato wyrównał. Chociaż jeszcze nie całkiem życie wyrównał, ale może za chwilę to zrobi. Dalej Nagato, pokaż Hanzo. Na co cię stać? Użyj swojego ultimate'a, ty zacznij spamować ultimate'ami, pokaż mu, jak to jest. O, i znowu ładnie zaczęte i teraz, i kombos, o prawie. I ja pierdzielę, to się uda. I ultimate ze strony Nagato. O tak, dalej Nagato, zapierdzielaj, tak, jestem trochę za Nagato, bo Hanzo oszukiwał teraz cały czas przy tych swoich wygranych tymi swoimi spamami. Cały czas to samo, to u niego taka tradycja i teraz też znowu zaczął spamami, jeżeli przegra. Nagato mu pokaże, jak się normalnie walczy, to nie daj się tak Nagato, oj, nie, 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 nie. Dokładnie to, dokładnie tak. Nagato uniknął pierwszemu ultimate'owi ze strony Hanzo. Chyba nikt nie uniknął wcześniej tych ultimate'ów. Chociaż nie pamiętam, może w poprzedniej walce. Dalej Nagato, Nagato walczy dobrze. Nie, nie daj się trafić! O tak! Zablokowanie ultimate'a. Jeżeli dalej będzie tak Nagato walczył i jeszcze rozwali Hanzo. Bo życie mają teraz równe sobie. Mogą się, mogą albo przegrać, albo wygrać. Obo, obydwaj. Jeszcze raz. O, Nagato, dobra robota, dobra robota Nagato. Teraz jeszcze użyj ultimate'a albo wyrzuć go poza arenę. Zrób coś, pokaż Hanzo. Jak się wygrywa! Poprawnie. Mój Boże. Nagato jest blisko, nie, nie wybi... Nie, Nagato, nie, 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 Nagato, cholera jasna. Nagato został trafiony po trzecim ultimate'em ze strony Hanzo w tym, w tej walce. Który to ogólnie, ktoś liczył wszystkie jego ultimate'y w całym turnieju? Może ktoś mi napisać i zliczyć. Nagato mógłby się przebudzić. Nagato, przebudzaj się albo zniszcz go w inny sposób. Mają, wyrówna, mają równe życie. Mają znowu równe życie, prawie. Dalej Hanzo! Daj się trafić! <laughs> Teraz to już nie wiem. Nie, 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 nie! O, dobra robota Nagato. Nie, traf, nie dał się trafić ultimate'em. Zacznij napierdzielać go swoim ultimate'em! Albo swoimi kombosami! Nie da się teraz trafić. Oboje mają szansę na wygraną. Kto wygra? Nagato czy Hanzo? Nagato czy Hanzo? Znaczy, żadnej walce nie byłem tak napalony jak przy tej. Dalej Nagato, napierdzielaj do cholery! I Nagato wygrał! Yeah! Jest! <laughs> Nagato wygrał ten turniej! <laughs> Dobra, nie wygrał jeszcze turnieju, ale ja pierdzielę, Nagato napierdzielił mu w ten sposób, że <laughs> wybacz Rafałek, ale Hanzo mnie już wkurzał trochę tymi swoimi całymi ultimate'ami. Było co prawda śmiesznie, zawsze się śmiałem, zawsze mnie to śmieszyło, ale byłem za tym, żeby Nagato wygrał, chyba było, można było to wytłumaczyć. Albo raczej zauważyć, przy żadnej walce nie byłem tak za kimś jak w tej walce. Co prawda teraz Nagato nie jest moim faworytem, chociaż jest jednym z moich faworytów, mam paru, parę postaci. W sumie wszystkie postacie oprócz Madary mogłyby wygrać dla mnie. I nie mam teraz takiego żadnego faworyta, no Fu mi się trochę najlepiej podoba, ale nie mam teraz żadnego faworyta, chociaż Nagato mógł być, być teraz moim faworytem. Ale jeżeli chodzi o tą walkę, to chciałem, żeby Nagato wygrał. Gratulacje Sopran, że przechodzisz dalej. Dobrze Rafał, że przegrałeś, bo Hanzo naprawdę fajnie się, mu, się go oglądało, ale gdyby wygrał turniej tymi swoimi spamami, to byłoby już trochę żałosne, wiesz? Gratulacje Sopran, gratulacje. Twój Nagato pokazał, na co stać go. Zrobił to, co, mógł, co powinien zrobić już Minato w pierwszej rundzie. Czyli pokazać, że spamowanie to nie wszystko i grać dobrze. Jest super. Najlepsza walka. Jest! <laughs> Haha! Zapraszam do następnej walki, albo raczej nie, to jest...
To był superowy i idealny finał dla naszego pięknego, dla pięknej rundy trzeciej. W następnej zaczyna się, w następnym odcinku, czyli jutro, zaczyna się pół... Nie, nie półfinał, tylko ćwierćfinał. I otwierająca walka to będzie, no właśnie, kto? Mm, Madara jeden przeciwko Maito Gajowi. Kto wygra? Mam nadzieję, że Maito Gai, ale to jeszcze nic nie znaczy. Chciałem też, żeby Yugito wygrała, a przegrała. Zapraszam do następnych walk, do następnej rundy, do następnego, no do ćwierćfinału. Może być ciekawie, jeżeli walki będą wyglądały tak jak ta. To będzie dobrze, to będzie super, to będzie <laughs> ho, ho. Emocje, emocje. Zapraszam.